Lawasz jest przepyszny. Uważam, że to jest najlepszy lawasz po prostu w tej chwili w mieście. Lepszego nie ma. Te bąbelki sprawiają, że on jest miejscami chrupiący, a miejscami tak mięciuśkim naleśnikiem. No jest po prostu, uważam, idealny. Jeśli coś się tutaj nie spieprzy po filmie i spróbujecie takiego lawasza, jakiego ja zawsze tutaj jem, no to naprawdę uważam, że to jest top. Po prostu top. Mięso, tak jak widzieliście lub teraz widzicie na przebitkach, wygląda bardzo ładnie. Wygląda w sumie tak jak tutaj w każdym z tych kebabów obok, w Esnafie, w Sapko, to wszystko są dobre kebaby, ale ten moim zdaniem wyróżnia się tym lawaszem. No po prostu tutaj gra wszystko. Nie dość, że mięso jest kraftowe i jest bardzo dobre, to jeszcze ten lawasz. No i nie można zapomnieć o sosach, które również jak tutaj sobie zasiadamy czasami, to sporo potrafimy ich wylać na ten kebab. Spróbuję, no komisyjnie, ale ja wiem, jak to smakuje. No co ja ci mogę powiedzieć, bratku, no. Normalnie załadujecie miks. Mięso, jak mi się udało podpytać, chociaż tutaj trochę tak na ucho było to mówione, jakby oni nie do końca chyba chcą się chwalić tutaj tymi swoimi składami mięs. 30% niby baranina, 70% wołowina.